Witam Was, kochani, ja też jestem w sklepie z ruchomymi schodami. <laughs> Madzia się ostatnio śmiała, że, że pojeździła. Ja też pojeździłam na schodach i nawet sobie zakupy zrobiłam. Witam Was, kochani, w domku. Robię szybciutko zupę. Dzisiaj zupa krem z brokułów, z cukinii. I tak jak widzicie, pokażę Wam tylko to, co się kładzie. O, brokułek, tutaj mam pół takiej dużej cukinii i trochę dwie marchewki nieduże, kawałek selera i pietruszka. Do tego jeszcze cebulka i dwa ziemniaki, to zaraz obiorę. No i listek, ziarka tam i bulion, ewentualnie można na samej wodzie, ale wtedy trzeba włożyć ze dwie łyżki masła, bo wiadomo, witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, żeby nam przenikły do tej zupy. Jak się ugotuje do miękkości, to tak do czterdzieści pięćdziesiąt minut wszystko razem blendujemy i jest pyszna, szybka, pożywna zupa. Tak, kochani, wygląda zupka już gotowa. Zaraz Wam pokażę, łyżko zamieszam o takiej konsystencji, zmiksowana. Można do tego bułeczkę, ewentualnie grzanki czy groszek ptysiowy. Ja już y, gonię z to zupko do mojej mamy i zobaczymy się za chwilę. Witam Was, kochani, milutko, cieplutko. Nareszcie możemy się zobaczyć na chwilkę tylko, bo y, zaraz muszę iść z bajką na spacer, ale chociaż na chwileczkę przysiadłam do Was, żeby tego vloga zakończyć, bo wiecie, ten vlog to początek, to nagrany był jeszcze jak była Karolina przed jedenastego listopada. A tak, taki długi <laughs> vlog. No niestety tak mi się ciągnęło to wszystko, a chciałam Wam pokazać te ruchome schody i się roześmiać, że ja też mogłam sobie pojeździć na tych schodach, ale jak zauważyliście, po sklepach yy, ludzi już nie ma tak jak kiedyś. Ludzie chyba naprawdę nie mają pieniążków i coraz mniej odwiedzają y, takie galerie. A w ogóle to byłam w Deichmannie. Kupiłam sobie buciki na zimę nowe, kupiłam sobie torebkę, zaraz Wam pokażę. No buciki to to takie sobie, wiecie, no dla mnie to ważne, że wygodne, bo ja mam chore nogi, o, proszę bardzo, takie ocieplane w środku, tutaj taka, taki zamsz, ale są wstawki z takiej gładkiej skóry. I za te buciki dałam dwieście trzydzieści złotych. I kupiłam sobie torebusie do pracy.
Nie wiem, jak wam pokazać. O, tak, tak, taka nieduża jest. Nieduża jest ta torebusia. W środku ma yy, dwie kieszonki, jedno na suwak, ma przegródkę, no i do tego jeszcze jest pasek na ramię. Ja nie lubię tych pasków. To ja wolę w ręku trzymać. Ja mam chory kręgosłup, to tak mnie nie bardzo. Ale jestem zadowolona. Za torebusię dałam stówkę. Także zakupki takie sobie zrobiłam w Deichmannie. I byłam jeszcze w innych spożywczych, byłam w Eklerku. Ale to już takie drobne zakupy, powiem, że no chemiczno-spożywcze. To tak jak każdy do domu potrzebuje. A teraz cały ten tydzień byłam w domu, bo miałam chorą mamę. Miałam chorą mamę. No mama już się czuje dobrze. Dzisiaj, kochani, udało mi się zrobić, jeszcze gorące, słoiczek konfitury z żurawiny. Właściwie to dwa, drugi taki mniejszy. No i jeśli ogląda mnie Madzia, to Madziu kochana z kanału Nasza Odwaga, już Ci pokazuję. Mam i ja. A wiesz, Madziu, co to jest? Zaraz powiem wszystkim, co to jest. To jest nalewka na... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Na czerwonym muchomorze. Powiem Wam po polsku. Nalewka do smarowania. Do smarowania na świeżym czerwonym muchomorze. Wyczytałam, że nalewka z tego grzyba jest bardzo pomocna w bólach stawów, w bólach kości. Mnie te stawy bolą, więc zafundowałam sobie dwa muchomory i zalałam trochę spirytusem siedemdziesiąt procent. To ma stać jeszcze do piątego grudnia. Trzy tygodnie. I to zleję i będę się tym delikatnie smarować. Moje nogi obolałe, zobaczymy, czy mi pomoże. To yy, na razie tyle, co Wam chciałam pokazać. A w ogóle to jeszcze robię mięso w słoiki, no ale mam schowane w lodówce w kawałkach, po, posolone, popieprzone, wymieszane z cukru trochę, wymieszane na sucho. I to stoi i będę pakować słoiki, takie litrowe, zakręcane i przez trzy dni będę wekować. Przez trzy dni, bo to jest na dłuższe postanie. Niestety muszę trochę opróżniać to zamrażarkę, a ja po prostu nie jestem w stanie tego zjeść. Ja to aż tak mięsożerna to nie jestem.
Także, kochani, cały czas coś robię. Coś robię, no i wiadomo, że jak mama jest chora, no to przy niej też większość czasu. No ale jutro już idę do pracy, dziś jest poniedziałek. Także życzę, życzę Wam wszystkim dużo zdrowia. Dużo zdrowia przede wszystkim, bo wiecie, jak jest zdrowie, to, to jest wszystko. To jest i chęć do życia, i, i pieniążki są. I człowiek jest uśmiechnięty. Naprawdę wiele rzeczy. Wszystko zależy od naszego zdrówka. W ogóle inne spojrzenie jest na świat, jak człowiek nie cierpi. Gorzej jest, jeśli coś nas ciągle boli, no to wtedy już nieraz ten ból nam przysłania to radość tego życia. Więc y, życzę Wam przede wszystkim zdrowia, jak najmniej, jak najmniej cierpienia w tym życiu, bo jednak jest tego cierpienia sporo. Zobaczcie, wojna na Bliskim Wschodzie, tyle, tyle ludzi tam cierpi. Nie wiadomo, co z tego może być. Różnie, różnie się o tym mówi. Ale żyjmy między sobą. Zróbmy to, co możemy zrobić. Zachowujmy pokój między sobą. Żyjmy w zgodzie. Żyjmy, dbajmy o siebie, pielęgnujmy siebie. To, to możemy zrobić. Nie patrząc, że gdzieś tam daleko za naszymi granicami się zabijają. My tam nie pójdziemy ich rozbrajać i czynić pokój u nich, ale możemy czynić pokój u siebie, tam gdzie mieszkamy, tam gdzie żyjemy, tam możemy pokazać swoje dobre serce, swoje dobre chęci, dobre intencje. I to róbmy, no bo to możemy zrobić. Jeśli tak będzie większość ludzi myśleć i robić, to na pewno nie będzie wojen. Ale tak muszą chcieć i politycy, nie tylko szarzy ludzie. My, szarzy ludzie, to siebie wspierajmy. Wspierajmy siebie jak tylko możemy. I na dobre, i na złe. I wtedy, kiedy jesteśmy szczęśliwi, i wtedy, kiedy jesteśmy rozzłoszczeni. Złość przejdzie. Każdy ma problemy. Złość przejdzie. A człowiek zawsze pozostanie człowiekiem. Kochani, Te parę słów otuchy na te coraz cięższe czasy, bo niestety coraz cięższe, coraz bardziej yy, takie, przynajmniej ja czuję się bardzo przytłoczona tym wszystkim. Naprawdę, bo tak nie ma, nie ma tak yy, żadnej nadziei nigdzie, żadne słoneczko nigdzie nie świeci, pochmurne dni są i ciężko jest, po prostu jest ciężko. Ale nie trzeba się poddawać, trzeba, trzeba jakoś szukać, szukać jakichś jasnych stron swojego życia. Szukać radości w tym, że możemy pomagać innym, że możemy służyć do pomocą, że możemy coś dla nich zrobić. Także dobre, dobre jest, to jest dużo, że możemy dla innych coś dobrego zrobić. Bo gdybyśmy nie mogli nawet tego zrobić, no to, to już wtedy naprawdę nie byłoby tych barw takich normalnych w życiu, a życie to jest po prostu, ma wszystkie kolory tęczy. Od najjaśniejszego do ciemnoniebieskiego, do takiego pochmurnego fioletu. Także <clears throat> bierzmy to, co życie nam daje i nie poddawajmy się. Kochani, będę kończyć już, bo niestety, ale czas mnie goni, te swoje bla, bla, bla. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco. Dziękuję za pamięć. Dziękuję za to, że yy, oglądacie, że komentujecie. Jednak mało jest tych subskrypcji. Wiecie, oglądałam te słupki, takie ile osób y, mnie ogląda, subskrybujących, no to jest pół na pół, wiecie? A przecież wyświetleń mam dużo. Także połowa osób to są osoby, y, które mnie nie dały subskrypcji. A szkoda, bo to niewiele kosztuje. Ja nie robię często filmików, także zachęcam Was, jak wpuszczę jakiś filmik, to zawsze dostaniecie powiadomienie. A propos tej konfitury, to jakby ktoś nie wiedział, to jest z żurawiny. No to yy, na czterdzieści deko żurawiny dwadzieścia deko cukru i troszkę wody nad spód wlałam. Tak z jedną czwartą szklanki, żeby się nie przypaliło. I to się tak próżyło pół godziny, wiecie? To się normalnie zrobiło takie gęste, że jak to zastygnie, to będzie można nożem kroić. Bardzo gęste się zrobiło. Także jeszcze może gdzieś po sklepach można dostać świeżą żurawinę, jeszcze nie jest tak późno. Ja też kupiłam w sklepie. Także zachęcam Was, a żurawinka jest bardzo zdrowa. Jeszcze raz życzę Wam miłego tygodnia. Zobaczymy się być może za tydzień, może w najbliższy weekend, jak mi czas pozwoli. A Wam, kochani, każdego dnia, w każdym dniu niech świeci słoneczko. W każdym dniu spróbujcie znaleźć coś dobrego, coś, z czego będziecie się cieszyć, z czego będziecie dumni. I tak żyjcie, żeby nigdy niczego nie żałować. Tak postępujcie, żeby zawsze każdy mógł spojrzeć drugiemu prosto w oczy. Na tym kończę. Serdecznie pozdrawiam. Pa!